Witajcie, przyjaciele. To kolejny odcinek programu Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji rosyjskich mediów.
Привет, друзья! Это очередной выпуск программы «Империя лжи», в котором мы говорим о манипуляциях и российских СМИ. Сегодня мы говорим о том, как российская пропаганда делает Европу целью телевизионной В минувшее воскресенье эфир Соловьева вновь прозвучал как набат.
Europa jako cel telewizyjnej wojny. W zeszłą niedzielę audycja Sołowiowa po raz kolejny zabrzmiała jak alarm. Europa przygotowuje się do wojny. Zachód już walczy z całych sił.
Европа готовится к войне. Запад уже воюет всеми силами.
NATO nie osłania Ukrainy, lecz samo jest frontem.
НАТО не прикрывает Украину, а сам является фронтом.
Słowa te wypowiedziane są z naciskiem, bez cienia wątpliwości.
Эти слова произносятся с тяжелым нажимом, без оттенка сомнений.
Widzowi ukazuje się obraz świata, w którym Rosja jest oblężoną twierdzą, a Europa agresorem, który tylko czeka na odpowiedni moment, by uderzyć.
Перед зрителем выстраивается картина мира, в которой Россия – осажденная крепость, а Европа – агрессор, который лишь ждет момента для удара.
Dla rosyjskiego widza to znajome tło.
Для российского зрителя это привычная декорация. Но нам, европейцам, важно понимать, эти передачи не только внутренняя пропаганда, они адресованы и нам.
Ale ważne jest, abyśmy my, Europejczycy, zrozumieli. Te programy to nie tylko propaganda wewnętrzna.
Это сигналы, угрозы, психологическое давление.
Są one skierowane również do nas. To sygnały, groźby i presja psychologiczna.
Соловьев и его гости больше не играют в старый сюжет про Запад.
Iluzje legły w gruzach. Europa przystąpi do wojny.
Наоборот, тон поменялся. Европа теперь изображается не как колеблющаяся, а как решившая война неизбежна.
Sołowiow i jego goście nie powtarzają już starej historii o zmęczeniu Zachodu. Wręcz przeciwnie, ton się zmienił.
В ход идут примеры.
Europa jest teraz przedstawiana nie jako niezdecydowana, lecz jako zdecydowana.
Скандинавские страны строят заводы для украинских ракет. Иностранцы из Латинской Америки толпами едут умирать за Украину.
Wojna jest nieunikniona. Przykłady.
Беспилотники в Польше
Kraje skandynawskie budują fabryki ukraińskich rakiet.
– стопроцентная провокация для втягивания НАТО. Все это должно создать у зрителей чувство тотального сговора против России, а у нас, европейцев, сомнения, может, мы действительно слишком зашли далеко.
Cudzoziemcy z Ameryki Łacińskiej przyjeżdżają tłumnie, żeby umrzeć za Ukrainę. Drony w Polsce to sto procent prowokacja, mająca na celu wciągnięcie NATO.
Но это подмена. Помощь Украине не агрессия, а оборона международного права.
Wszystko to powinno wywołać u widza poczucie całkowitej zmowy przeciwko Rosji.
Кремль сознательно стирает разницу между обороной и нападением, чтобы потом оправдать собственные удары по Европе.
A u nas, Europejczyków, powinno to budzić wątpliwości. Może rzeczywiście posunęliśmy się za daleko. Ale to tylko zamiennik.
Эпизод с беспилотниками, пролетевшим над Польшей, в российском эфире прозвучал однозначно.
Pomoc Ukrainie to nie agresja, a obrona prawa międzynarodowego.
Вывод поданный.
Kreml celowo zaciera granice między obroną a atakiem, aby później uzasadnić własne ataki na Europę.
Это не Россия, а провокация Киева и НАТО. Если бы это были наши дроны, они бы были с боевой частью.
Kto będzie kontrolował, kto będzie obsługiwał? Oczywiście będą to P M C. Oczywiste jest, że moim zdaniem te drony w Polsce to stuprocentowa prowokacja, która nie ma nic wspólnego z Rosją.
Добрый вечер. Я лишен всякого оптимизма и всяких иллюзий, и мне кажется, мы очень сильно недооцениваем происходящее, и те сигналы, которые идут, воспринимаем, на мой взгляд, слишком оптимистично.
Dlaczego uważam, że to prowokacja? Jeśli założymy, że to niektóre z naszych dronów, które zostały zestrzelone, a ukraińskie W R E przekierowało, to jak to się stało, że wszystkie okazały się puste? Ale jeśli miałyby być przekierowywane, to prawdopodobnie z tych, które latały, coś tam było, przynajmniej z dodatkowym ładunkiem.
Мы все время исходили из того, что нам противостоит украинский военно-промышленный комплекс с некоторой помощью со стороны НАТО, поставляющих готовые изделия.
I na pewno nie byłyby z drugiej ręki, bo na tych zdjęciach i filmach, które zostały zaprezentowane, część z nich była sklejona taśmą klejącą.
Поэтому все-таки, возможно, к этому времени наступит истощение. Вот это истощение украинской экономики, усталости Европы и блока НАТО от войны.
To znaczy, jasne jest, że to już działało.
И, наверное, все-таки кто-то хочет мир.
Poza tym to całkiem zabawne, kiedy kraje NATO, które delikatnie mówiąc dysponują znaczącymi zasobami wywiadowczymi, od kosmosu po wszystkie szczeble, nie potrafią określić, skąd to się wzięło, jakie obrało trajektorie, gdzie naruszono przestrzeń powietrzną i z jakich miejsc startowych.
И посмотрите, какая ситуация. Плюс мобилизационный ресурс. Что мы видим в реалиях сейчас? Мы видим, что удары, которые мы достаточно эффективно наносим по территории Украины, для непосредственно передовой не являются определяющими.
Lecąc trzysta kilometrów w głąb terytorium Polski, skąd mieliby zostać wystrzeleni?
По одной простой причине, потому что военно-промышленный комплекс вынесен за пределы Украины.
A może mamy do czynienia z czarodziejem z miasta Zumurut, Czy nadleciał huragan i zabrał ich?
И когда на Наших с вами глазах через колено ломают скандинавские страны.
Czy coś w tym stylu?
И они у себя размещают украинские, как они называют, заводы по производству твердотопливного горючего, которое будет использовано для дальнобойных ракет, и они должны нести удар по нашей стране.
I porwał do nieznanej Polski, czy co? Cóż, to szaleństwo. Ale prędkość, z jaką Polska się stara, a niemieccy szaleńcy pokroju Pistoriusa krzyczą: o nie, o czym ty mówisz? Czy to Rosjanie? I dlaczego uznaliście, że to Rosjanie?
И когда французы, англичане, немцы впрямую заявляют, что они работают в интересах военно-промышленного комплекса Украины, это, во-первых, сразу дает нам понять, что мы воюем.
Czy zdanie Trumpa nie jest przypadkowe? Najpierw ustalmy, co to było. Europa nie musi się domyślać, co to było. Europa potrzebuje pretekstu.